Siemanko, witam was w kolejnym odcinku ze 100 dzieci Challenge. W tym materiale zajmiemy się raczej, no sam nie wiem w sumie dokładnie czym, ale czymś na pewno. Mam nadzieję, że będą jakieś urodziny. Może naszego Sebastiana. Jak wszystko dobrze pójdzie. Czy jak uzyska w końcu tą szóstkę w szkole, a ma potencjał. Akurat za 2 godziny są lekcje, więc idealnie, nawet za godzinę. Więc idealnie jak dla mnie. Zjesz sobie, Sebastian, tylko nie znajdę kuchni, o tutaj jest. Weź sobie resztki. Ty masz za 2 dni szkołę, w sensie we wtorek dopiero, bo ledwo miałeś urodziny. Z tego co się nie mylę, nie masz odrobionych lekcji, więc jak się wyśpisz, to odrobisz lekcje. Ty, Zafira, co ty dreptasz? Weź skorzystaj. Nasza Zafira jest w nowej ciąży, tak, w nowej ciąży jest. Z kim teraz? Z Misterem Sadża. Wyczyścimy drzewko. Nakarmimy naszego kruka. Nie będziesz gadać z Sebastianem. Ty, Sebastian, usiądziesz sobie. Masz odrobioną pracę? Masz odrobioną pracę domową, więc tyle dobrego. Idziesz do szkoły po zjedzeniu. I mam nadzieję, że przyniesiesz szóstkę nam tutaj. Bo tego potrzebujemy. Potrzebujemy teraz nastolatkę. Ty jak już się obudziłeś, to weźmiesz resztki sobie. A dalej wrócisz do snu. Jak się co za zgnite liście. A czy my tutaj mamy... No nie mamy tych lampek na potwory. A przydałoby się je pozyskać.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll
Zafira, idziesz spalić te... A właśnie mieliśmy coś uczy pilnie. Idziesz spalić liście i idziesz spać dalej. Ty, mój drogi, będziesz mieć szóstkę, czy nie będziesz mieć? Obyś miał. O, pocztę mamy. Dobra. 7,5 tysiąca rachunków. To jeszcze zanim pójdziesz spać, Zafira, to opłacisz rachunki 7,5 tysiąca, bo w końcu nas stać na taki luksus jak opłacenie rachunków. I pójdziesz spać. A ty, Nox, wypoleruj do perfekcji. Chyba mówiłem coś, że pomiędzy odcinkami przerobię Noxa, ale przyznam wam szczerze, to po prostu zapomniałem o tym. Ale mamy tutaj samolotowe origami. Sebastian opanował sztukę składania samolotów z papieru i nie może doczekać się, aby wypróbować swój oryginalny, ponaddźwiękowy model. Już odrobił swoją pracę, a pełniący zastępca nauczyciel nie patrzy. Może to dobry pomysł na próbę. Poczekaj na przerwę. Ja wam przypomnę o zostawieniu łapki w górę, komentarza, subskrypcji. Będę bardzo wdzięczny za pomoc wszelaką. A tutaj mamy komunikat z tego samolotu. Na plac zabaw Sebastian rzuca swój samolot i wiatr podrywa go wysoko. Samolot wykonuje 3 pętle i beczkę, po czym ląduje na zjeżdżalni. Wszyscy przyjaciele chcą, by Sebastian nauczył ich składać ten nowy model. Ci wyszło na lepsze. Erika Małysz się chyba przekręciła przed nosem. Okej, do 15 są lekcje, a ty idziesz ku lepszemu. Więc będą dzisiaj urodziny, coś czuję. Plus nasz maluszek ma urodziny, więc będą podwójne urodziny. Co bezskuteczne.
Oh, Ibanubu.
I ty za chwilę mogłabyś surrealistyczny duży na przykład namalować. Dobra, ty będziesz mieć raczej tą szóstkę, więc jestem zadowolony.
Ty, Nox, mógłbyś następnie, ale tylko tak teoretycznie czysto mówię, na przykład popływać w basenie sobie. A ty, Zafira, po namalowaniu tego obrazu mogłabyś na przykład przygotować coś na obiad. I niech to będzie kluski z czosnkiem. O. Jacia, czemu ty tak dziwnie idziesz do tego ogródku, to ja nie wiem. Ja czasami was Simsy nie rozumiem. Pływaj w basenie. Ty będziesz mieć tą szóstkę, czy nie? Dalej, na złoty tik przechodź. No musi być ten złoty tik dzisiaj. Zafira skończyła malowanie arcydzieła za 9,5 tysiąca! No dalej, przynieś tą szóstkę. Sebastian, nie zawodź mnie. Jest szóstka! Mamy to! A więc super skuteczna. Następnie sprzedamy. Sebastian, twój projekt ze szkoły przekazujemy twojemu bratu już na dzień dobry. Czyli mamy podwójną rodzinę co najmniej.
Dobra. Masz szóstkę. Odpowiedzialność masz prawie wymaksowaną. Jesteś uśpionym wilkiem. Twoim ojcem jest chyba Christopher, o ile się nie mylę. Tak. Masz nawet 7. poziom motorycznych. Najłatwiej mi będzie rozwijać motoryczne od dzieciaków. Pływaj w basenie. Szczególnie teraz, gdy mamy basen, to będzie najłatwiej rozwijać te motoryczne. Ty, Sebastian, mógłbyś na przykład wypolerować do perfekcji.
Ooh, lava.
Przejść do galerii, tak.
Oh, no.
No i ty, Sebastian, w każdej chwili właściwie możesz mieć urodziny. A więc czemu się ograniczać? Spróbuj ukradkiem. Nie, nie spróbuj ukradkiem, tylko spróbuj lukru. Ja odpalę, a w sumie jakby myślę, że chce przyjść na chwilę. A niech przyjdzie. No i nasz Sebastian ma już urodzinki. A więc za niedługo będziemy się widzieć w generatorze. Jako drugą cechę masz nieprzystępny. No i właśnie to, co mówiłem. Widzimy się w generatorze. No to witam was w generatorze po chwili przerwy. Wyłączamy rozszerzenia, jakich nie posiadam. Tutaj wszystkie mam. Tego nie mam, to mam, to mam. Hop, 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 hop. Okej. I losujemy, co się nam wybierze. Wampirze ród, ja cię.
Nie przypuszczałbym tego, szczerze mówiąc. Czyli gra chce, żeby był wampirem, a nie wilkołakiem. Wola Boga. Może ja sobie to zapiszę, żeby kolejne dziecko miało tą aspirację, a naszemu Sebastianowi wybierzemy inną. Co wy na to powiecie? Czy to będzie oszustwo? Mi się wydaje, że nie. To z serem. Ja cię. Ten generator mnie ewidentnie dzisiaj nie lubi, ale trudno się mówi. No to cóż, wracamy do gry. Już wracamy. Jak widzieliście, ani jedna, ani druga aspiracja mi nie pasuje. Ale trudno, trzeba jedną wybrać. Nasz Sebastian jest ukrytym wilkołakiem, więc może faktycznie ten wampir będzie lepszy dla niego. Ja cię, ja. Jaką załamkę ja dostałem. A teraz wchodzimy w relaksujący tryb tworzenia sima.
Tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless.
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Any
No to już jesteśmy z powrotem. Mamy przerobionego naszego Sebastiana. Wygląda bardzo dobrze, tylko szkoda, że mu się wylosowała taka aspiracja, a nie inna. Jednak zdecydowałem sam, że po prostu lepiej będzie, jak będzie mieć ten wampirze ród, nawet jak to jest sprzeczne z jego mniemaniem. Bo jest uśpionym wilkiem, a nie wilkołakiem. Jest nieprzystępny, żądny przygód, więc... A będzie rozwijać sprawność fizyczną. I bracia będą razem sobie pływać. Ty wyrzucisz Zafirę następną. Nasza Zafira ma 11 dni do zmiany grupy wiekowej. Mam nadzieję, że jej się tak szybko nie postarzy nam się ona. Aha. Gracz z kurtuazją, super.
Lamida.
No, Ksiu, ty musiałbyś pójść do toalety, a następnie pójść spać. I Sebastian za to musiałbyś coś zjeść. A więc sobie zapraszam cię do kuchni. Żebyś wziął sobie resztki. O, weź resztki. Otwórz. Wyjmijmy na przykład te kluski z czosnkiem i zjesz sobie.
So so. <laughs> Submarine.
A ty, Zafira, musiałabyś iść spać.
O, Zane ma urodziny. No dobrze. No to postarz. A następnie idź spać. Dobra. Polecenia Sima, zarządzanie Simem, nie usuwamy Sima. Małe dziecko, postarzamy. Nasz Zane jest ciemniejszej karnacji, jego ojcem jest Neon, więc nie wiadomo, dlaczego jest ciemniejszej karnacji. Ale weź się postarz i jest rozrabiaką. Kolejny rozrabiaka, nie no. Kolejny niebieskooki. A więc znowu widzimy się w kasie.
I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top.
No i dobra, jesteśmy w kolejnym tworzeniu Sima. No i chodzi Zane tutaj na zabawę lalkami, na przykład na dzień dobry. A ja raczej na tym zakończę odcinek. Bo już mieliśmy trochę urodzin. Trochę się podziało w tym odcinku, więc do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym. Bye!